W dzisiejszym odcinku dwóch minut opowiem wam o czymś, co tak naprawdę bardzo kocham robić. A robię to praktycznie codziennie, na łóżku, na sofie, na kanapie, przed komputerem, czasami z koleżanką, czasami sam. Mowa oczywiście o śpiewaniu.
Some weak sex like me. Come on, I like it.
Eee, nie, nie tak.
Shouldn't be begging for forgiveness and for me.
Nie, tak też nie. Zabiorę was dzisiaj w świat muzyki, tego co jest według mnie w muzyce piękne i najważniejsze. Chodźcie ze mną. Kiedyś byłem ministrantem. No trochę żałuję tego, no ale co. No i chodziło się po kolędzie, a wiecie doskonale, że ja troszeczkę potrafię śpiewać i kiedyś przychodzę do pani i pytam:
A czy możemy zaśpiewać kolędę?
a musicie? Boże, jak dobrze, że nie jestem ministrantem. Chociaż kasa była. W związku z tym, że nie jestem, to teraz ja wysłuchuję jęków kota obdzieranego ze skóry. Najgorzej jak taki zapyta mnie, czy ładnie było. Nie, to ładną masz komżę.
Ale czy ładnie było?
A w, czy... A w czym twoja mama pierze tę komżę? I teraz zwróćcie uwagę na panią, która doskonale, mam nadzieję, wie, że nie umie śpiewać.
Born and raised in South Detroit.
I ten anielski głos, który pieści nasze uszy. Nie. <laughs> Ale zwróćcie uwagę, co kobieta zrobiła. Troszeczkę fałszowała. Troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę. Ale najważniejszą rzeczą, którą zastosowała, to były emocje w piosence. Emocje, których czasami brakuje wokalistom. Nie, ja się nie czepię. Pararam, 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 pam, pararam, pararam. Naprawdę parodia jest śmieszniejsza od oryginału. Pozdrawiam pomidorową, no zjadłbym. Z kolei pewna pani w internecie wykazała się dosyć dużą odwagą, publikując swoje treści, a zresztą sami zobaczcie.
Gryzie nostalgia, a dusza ścina.
Co by nie mówić, co by nie hejcić, że fałszuje, ale zwróćcie uwagę, że ona tą muzyką żyje, że dla niej ta muzyka gdzieś tutaj płynie i to, że my słyszymy jakieś dźwięki, ona w głowie ma zupełnie inne. I to jest w muzyce piękne, że pomimo tego, że słyszeliśmy inne dźwięki, ona w sercu zupełnie miała inne. Że my może się popłakaliśmy ze śmiechu, ale dla tej pani prawdopodobnie muzyka była czymś wartościowym, czymś, co wspominała. A muzyka poza kilkoma dźwiękami często przypomina nam emocje, często przypomina nam to, co się w życiu kiedyś działo. Ile razy w życiu miałeś tak, że pewna piosenka kojarzyła ci się z czymś? Rzucił cię chłopak albo dziewczyna, wtedy słuchałeś. Ja wiem doskonale, że dwie minuty to jest seria wesoła, ale emocje, jakie muzyka niesie. Gdy umarł mój tata, jakimś przypadkiem natrafiłem na piosenkę Grubsona Na szczycie.
I nawet jeżeli ktoś by się zastanawiał, czy muzyka jest prosta, bo to nie jest nic, nic wielkiego, to ja się nad tym nie zastanawiam. Bo dla mnie ta muzyka ma wartość przypominania tych chwil, które wtedy mnie dotknęły. Jest taki jeden szczególny kawałek, który kojarzy mi się z latem. To Cykady na Cykladach. Kiedyś go grałem, teraz wyświetla się w adnotacji na górze, w karcie na górze możecie kliknąć i zobaczyć. To jest piosenka, która ma dla mnie wartość. Dla mnie wartość ma Grubson. Dla mnie wartość ma kilku artystów, którzy nagrali coś, co w moim życiu później okazało się wypełnieniem. Tego, żeby muzyka was wypełniała. Ja wam tego wszystkim życzę. I mam nadzieję, że od dzisiaj zastanowicie się nad tym, czego słuchacie. I żeby to nie był zlepek głupich nut. Na razie. Kończąc, wszystkim wam naprawdę dziękuję za każdą łapkę w górę, za każdy komentarz, za to, że dajecie mi siłę do, do kolejnych przemyśleń, do kolejnego tworzenia. Dzisiaj było dosyć wyjątkowo, z tego względu, że odcinek, który zwykle był wesoły, w połowie pokazałem wam, że tak naprawdę są dwie strony medalu. Trzymajcie się, nie puszczajcie. Na razie.